Witam, pozdrawiam serdecznie. Buty Bundeswehry 2005 German Army Boots. Jak widać, zapadają się całe w wodzie, w bagnie. Przejdziemy się dalej. Producent niby daje do 6 godzin, a nawet więcej. Nieprzemakalność. Całe w błocie sobie przejdziemy. Bardzo polecam te buty. Ważą 2 kilo. Tak sobie testuję buty. O, tu mi się zakopał w błocie. Zaraz muszę opuścić ten teren. No dla mnie to są niezawodne buty, bardzo wygodne, ergonomiczne. Oczywiście pamiętajmy, że stanie 5 minut w wodzie, a 2 godziny w wodzie, czy chodzenie 5 godzin po mokrej trawie, jeszcze 4 godziny, to jest różnica. Także pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem prosto z wody, Filip Piotrowski. Pozdrawiam serdecznie, Daszbur.